Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii. Kontynuujemy tutaj, gdzie skończyliśmy. A w dzisiejszym odcinku będzie to mega króciutki odcinek, bo pokażę, pokażę wam, jak yy, się odżywiać jako wampir. Najpierw wchodzicie do miejsca w nocy. Najlepiej, nie wiem, ja używam zawsze jakiejś mocy niewidzialności, na przykład tu. Albo chyba macie coś takiego jak widzenie po ciemku. Nie, ja po prostu używam, o, używam sobie mocy. Jak kucam, to jestem niewidzialny. Jestem w ukryciu, jak widzicie, każdy śpi. Chwileczkę. I tutaj, jak macie tutaj, no nie ma opcji, żeby wypić krew, tylko klikacie E i macie możliwość pożywienia się. Możecie to zrobić kilka razy. Chwila. Ciekawe ile razy. No, jesteście już pożywieni. Moc, jak widzicie. Chwila. No, zobaczmy, ile razy możemy się pożywić. Pożywiacie się. Moce wampira wam słabną, ale przynajmniej nie jesteście już przez każdego w mieście uważani za... No, niemiło tutaj mówić o tym. No. I taki króciutki odcinek wrzucam, ponieważ tak, nie wiedziałem o tym. Mhm. Musiałem się doedukować. Dzięki doedukowaniu nareszcie możemy kontynuować serię. Bo tak naprawdę to ja spędziłem pół godziny na to, żeby jakkolwiek zrobić to. Chodziłem do każdego domu, gdzie nie było, gdzie było pięciu typa. I nie klikałem E, no bo było okradnij, no a mi nie o to chodzi, nie o to chodziło, nie? No. Tak więc już wiecie, jak się pożywiać jako, jako wampir. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Elo.